Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Anna Mandrela. Po raz kolejny korzystam z gościnności Śląskiej Telewizji. Nagrywamy w ich studio, dlatego też zachęcam Państwa do subskrybowania tego kanału. To jest całkiem niezależny, oddolny projekt, tak jak też i moje prace. I tutaj ten program jest głównie po to, aby Państwu podziękować za wsparcie odnośnie projektu upamiętnienia siostry Izabeli, jej świeckie imię przed wstąpieniem do zakonu Zofia Łuszczkiewicz. Kilka innych programów na ten temat na moim kanale Państwo znajdą. Ogłosiłam, że staram się opublikować książkę na jej temat, chociaż powstało kilka różnych artykułów, to jeszcze ta postać nie została upamiętniona w takiej postaci książkowej i mało osób o niej wie, a przeżyła niewyobrażalne tortury w więzieniu mokotowskim i powiedziała: czyste sumienie milsze mi było, droższe mi było i jest nad życie. To jest taka właśnie niesamowita postać, pomimo tych ogromnych tortur nie dała się złamać. Jeszcze raz wszystkim z Państwa, którzy już wsparli ten projekt, bardzo serdecznie dziękuję i przepraszam również za brak odzewu, ale gdy książka zostanie wydana, te wszystkie nagrody zapowiedziane Państwo otrzymają. Również też, żeby rozpowszechnić pamięć o tej postaci, Arkadiusz Olszewski tworzy animację, która pokaże, jak wyglądało tak naprawdę śledztwo i przesłuchanie w więzieniu mokotowskim, jakie to było brutalne. Myślę, że taka animacja, taka forma wizualna jest również cenna i to teraz się tworzy na podstawie mojego scenariusza. Jest tworzona taka krótka animacja. Również jest utworzona nowa zrzutka na portalu zrzutka kropka p l na ten projekt, ponieważ nie chodzi tylko o wydanie publikacji bez promocji, bez środków, aby rozpowszechnić historię tej postaci, żeby była tak znana jak chociażby rotmistrz Witold Pilecki. Nie damy rady, a ja tutaj nie chcę prosić o żadne pieniądze z konkursów, z konkursów, z funduszy publicznych, tylko chcemy to wszystko zrobić oddolnie przy pomocy państwa, żeby to było w stu procentach niezależne. W badaniu nad postacią siostry Izabeli warto będzie również opisać postać Adama Doboszyńskiego, polskiego narodowca, autora chociażby książki Gospodarka Narodowa.
Właściwie to poprzez znajomość z Adamem Doboszyńskim siostra Izabela została aresztowana. Ten temat może w jednym z kolejnych programów omówimy. W każdym razie, gdy Adam Doboszyński został niewinnie aresztowany, to w krótkim czasie funkcjonariusze bezpieki przechwycili informacje na temat wszystkich osób, z którymi on się w ostatnich dniach, miesiącach kontaktował i niemal wszystkich aresztowali, rozpoczynając od jego rodzonej siostry Jadwigi Malkiewicz, która gdy dowiedziała się, że on jest w więzieniu, chciała dowiedzieć się, co się z nim dzieje, czy można jakoś mu wręczyć paczkę żywnościową. Co ciekawe, Adam Doboszyński chciał dla niej i dla jej syna zorganizować nielegalny wyjazd na zachód. W Wielkiej Brytanii przebywał wtedy jej mąż i jeden z synów, a ona z drugim synem, z Krzysztofem, pozostawała w Polsce. I za radą Adama Doboszyńskiego Jadwiga wraz z synem udali się do Szczecina. Tam czekali na kuriera, który miał ich bezpiecznie przetransportować do Niemiec, a stamtąd dalej na zachód. No ale niestety okazało się, że ten kurier został wcześniej aresztowany, nikogo nie spotkali. Wrócili z powrotem do Krakowa. Następnie Jadwiga udała się w pielgrzymkę z Krakowa do Częstochowy. Była to pielgrzymka, którą już wcześniej obiecała. Postanowiła to, gdy znajdowała się w więzieniu niemieckim, gdy była podczas wojny aresztowana przez Niemców. Cudem uniknęła wyjazdu do obozu koncentracyjnego. Udało się przekupić Niemców i udało się ją wyzwolić. I właśnie w tej intencji dziękczynnej udała się na pielgrzymkę. Gdy tylko wróciła z tej pielgrzymki, dowiedziała się o aresztowaniu jej brata i powiedziała do syna: dobrze w takim razie, że nie wyjechaliśmy, bo musimy tutaj być, aby dostarczyć paczki żywnościowe dla twojego wuja, aby pomóc mu teraz jakoś w sądzie. Pojechała do Warszawy, tam urzędnicy powiedzieli jej, że raz w tygodniu może pozostawić bratu paczkę żywnościową, ale wzięli jej adres krakowski. I przez to, że wzięli jej adres krakowski, to wkrótce i ona została aresztowana. Jej syn wtedy wyszedł, miał szesnaście lat, miał kupić dla nich bilety do kina i gdy wrócił, matki już nie było. Nie wiedział, co się stało. Od sąsiadów dowiedział się, że to jacyś urzędnicy ją wzięli załatwić jakieś sprawy z urzędu mieszkaniowego. No jednak matka się nie pojawiała. Na trzeci dzień przybiegła kobieta z dworca głównego, powiedziała mu, że spotkała jego matkę na dworcu i że ona wyjeżdża teraz właśnie pociągiem w obstawie funkcjonariuszy U B z Krakowa do Warszawy. Jeśli się pośpieszy, to jeszcze zdąży ją zobaczyć. On pobiegł za tą nieznajomą dziewczyną, ale niestety matki już nie zobaczył. I ta książka, którą mam w ręku, Krzysztof Malkiewicz, Życiorysy z pamięci, to jest taka relacja. Niestety już książka dzisiaj jest niedostępna, nie ma kolejnych wznowień, można ją jedynie dostać w bibliotekach, ewentualnie na Allegro lub w antykwariatach, ale mi się to nie udało. I tutaj się przeplata relacja tego nastoletniego Krzysztofa, jak on sobie teraz sam radził w tej rzeczywistości po uwięzieniu matki, i relacja, którą on później nagrał po latach, gdy jego matka wyszła z więzienia, mówiąca o tym, jak wyglądało śledztwo. Została również przeniesiona do więzienia Mokotowskiego. Później była więziona w Fordonie oraz w Inowrocławiu i dzięki temu bardzo szczegółowo opisuje warunki więzienne, codzienne życie więzienne, jak i śledztwo. Opisuje również siostrę Izabelę, którą znała od lat, ale niestety jedynie w jednym akapicie. Opisuje, jak ona również była bardzo brutalnie w więzieniu mokotowskim torturowana, jak była umieszczona w karcerze. Tylko żeby przeczytać jeden krótki fragment, więcej relacji z tej książki ja na pewno staram się jakoś umieścić niejako jako tło do tej mojej książki, gdyż jest to bardzo ważna lektura. Również przy moich pracach dowiadujemy się, jak dokładnie w tamtym czasie wyglądało śledztwo w więzieniu mokotowskim, jak później po latach wspominała Jadwiga. Dzienne badania na Mokotowie trwały od ósmej do trzeciej i odbywały się w pokoju oficera śledczego, nazywanego popularnie śledziem. W gabinecie przerobionym z jednoosobowej celi pod oknem znajdowały się biurko i fotel śledczego, zaś koło drzwi z jednej strony stał stołek, z drugiej zaś sedes, od którego w górę pięła się po ścianie żelazna rura. Więzień siadał zgodnie z poleceniem śledzia na stołku lub na sedesie. Miało to dla więźnia zasadnicze znaczenie. Stołek oznaczał w gwarze więziennej śledztwo na e, e, kochająco, czyli bez bicia, a sedes wróżył bicie w czasie e, przesłuchania. No i ona tutaj te bicie, jak i również utratę zębów, jak i inne tortury, e, jak to, że kazano jej robić tysiące e, przysiadów, również e, stać przez wiele godzin, e, to wszystko opisuje. Co ciekawe, po pierwszym takich kilku tygodniach śledztwa została umieszczona w pojedynczej celi, gdzie siedziała prawie rok, aż znowu śledczy sobie o niej przypomnieli. Również, co nie było prawdą, jeden z przesłuchujących powiedział jej, że jej syn również znajduje się w więzieniu Co tak naprawdę bardzo ją przejmowało. Różne takie szczegóły tutaj opisuję z tego, jak i z innych więzień. No takie również osobiste przemyślenia, taka walka tego więźnia o to, żeby się nie załamać, szczególnie wtedy, gdy była w tej pojedynczej celi, w której ją umieszczono. Co ciekawe, ona nie znała wtedy alfabetu Morsa, więc nie rozumiała tego, co stukają inni więźniowie, którzy przebywali w innych celach. W końcu gdzieś pod siennikiem znalazła instrukcję, w jaki sposób posługiwać się alfabetem Morsa. Zaczęła tego używać, stukać z więźniami, za co tak naprawdę groziła bardzo ciężka kara, więc należało to robić bardzo powoli. Pewnego dnia, gdy już była całkiem załamana, to opisuje takie wydarzenie, że promień słońca oświetlił jej taki napis, bardzo, bardzo taki optymistyczny, pozostawiony przez innego więźnia. To ją trochę podniosło na duchu. Bardzo ciekawa to jest ta relacja, bo tak się przeplata to jej życie, bardzo no takie właściwie niewyobrażalne warunki w tym więzieniu z życiem jej syna, który zaczął sprzedawać rodzinne meble. Jak wiemy, rodzina była znana, znana rodzina krakowskich adwokatów. On zaczął te różne antyczne meble sprzedawać, żeby, żeby po prostu mieć za co, za co żyć. Chciał zostać lekarzem, ale również z tych, ze względu na te powiązania, powiązania z Adamem Doboszyńskim nie mógł dostać się na medycynę. Bardzo, bardzo ciekawa jest ta relacja, również jeśli chodzi o opis procesu Adama Doboszyńskiego. Krzysztof pojechał na jego rozprawę, mówi, że wuj bardzo godnie zachowywał się w śledztwie, a również jeśli chodzi o Adama Doboszyńskiego, to był jeden z tych ludzi, którzy najbardziej chyba w więzieniu mokotowskim przecierpieli, był bardzo brutalnie torturowany. Jeszcze jak z tych tortur go wyprowadzano do celi, to czasami się zatrzymywano przy celi, gdzie siedziała jego siostra, otwierano drzwi, pokazywano mu jego siostrę. No, drodzy Państwo, to jest polska elita, która w ten sposób była brutalnie traktowana przez funkcjonariuszy komunistycznych. Niektórzy z nich, nie wszyscy byli żydowskiego pochodzenia, jak na przykład Różański. Śledztwem tym, jeśli chodzi o Doboszyńskiego, również Malkiewicz kierował Adam Umer. Również inne nazwiska tutaj Malkiewicz przywołuje.
No, zachęcam, chociaż trudno to dostępne, żeby się z tym zapoznać i mam nadzieję, że ta moja publikacja, o ile mi się uda ją wypromować bardziej niż, niż tutaj ta relacja, która gdzieś tam się w takim też małym nakładzie e, ukazała, e, żeby bardziej również kolejnym pokoleniom opowiedzieć, jak to życie w Polsce wyglądało, jak brutalnie e, były traktowane kobiety, e, zakonnice, jakie ciężkie e, śledztwa w tym więzieniu mokotowskim przeszli. E, Będę Państwu bardzo wdzięczna za, za pomoc w tym projekcie. Jak to zrobić, o tym wszystkim informacja w opisie. Jak zwykle również zachęcam do tego, aby pozostawić komentarz, aby subskrybować mój kanał. Jeszcze raz przypominam, tutaj korzystam ze studia Śląskiej Telewizji, za co, za co chłopakom ze Śląskiej Telewizji bardzo serdecznie dziękuję, a Państwu dziękuję za uwagę.